Szesnasty Izbicki Wyścig Kolarski o Puchar Wójta Gminy Izbicko przyciągnął ponad dwustu uczestników z całego kraju. Dla uczestników oraz kibiców przygotowane zostały najróżniejsze atrakcje.
Przyjeżdżają do nas ludzie praktycznie z całej Polski, z zagranicy, mamy Czechów. Są zabawy dla dzieci, mamy zorganizowany poczęstunek, więc ludzie do nas przyjeżdżają, integrują się po prostu. Tak naprawdę wszyscy. Zaczynamy od przedszkolaków, od trzeciego roku życia, a kończymy na masterach.
Pierwsi metę przekroczyli mali kolarze. Konkurencja dla przedszkolaków okazała się pełna emocji, zarówno dla jadących, jak i dopingujących.
Bardzo dobrze, pierwsza z dziewczyn. Trasa była bardzo prosta, taka no fajna była. Dużo ćwiczyć, ale też nie jest najważniejsza wygrana, tylko zabawa.
Najwięcej emocji zawsze wzbudzają te najmłodsze dzieci, czyli te przedszkolaki i ta taka ogromna chęć rywalizacji, w ogóle tego, chęć tego udziału, wzięcia udziału w tym, w tym wyścigu rowerowym. Zawsze przygotowujemy jakieś nagrody dla tych osób, które wygrają. Oczywiście przedszkolaki wszystkie dostaną medal za udział w tym wyścigu, ale ja myślę, że jest to takie, mm, taka chęć zintegrowania ludzi, chęć stworzenia im możliwości do tego, żeby mogli się spotkać.
Nasz wyścig zaczynamy kategorią przedszkolaków. Dzisiaj ilościowo przeszło, udział przeszedł nasze oczekiwania. Ponad czterdzieści dzieciaczków na rowerach tych przedszkolnych, na rowerkach różnych i na takich tych biegowych, bez, bez pedałów jeszcze. Także bardzo, bardzo się cieszymy, że tak licznie dzisiaj i nasi mieszkańcy oraz osoby spoza gminy uczestniczą w naszym corocznym wyścigu.
Uczestnicy w wieku szkolnym zostali podzieleni na grupy amatorskie oraz profesjonalne dla członków szkółek. Jednym z organizatorów był Opolski Związek Kolarski, który czuwa nad organizowanymi treningami.
Na każdym okrążeniu i czekamy na zawodników juniorów kategorii junior młodszych, którzy są w tej chwili na trasie.
Proszę zauważyć, że przedszkolaków było czterdziestu. To jest normalnie rewelka. Cieszymy się, jesteśmy nie, niesamowicie z tego dumni. A nie mówiąc dalej, następne kategorie szkoły podstawowe, ale do czego dążę, że szko- w szkołach podstawowych również są tak zwane szkółki kolarskie, które my na Opolszczyźnie mamy dwanaście, które nas wspiera e, marszałko, Urząd Marszałkowski, pan Andrzej Buła, ale też chcę się pochwalić, bo w Izbicku mamy również szkółkę kolarską i też jest wsparcie poprzez urząd e, i gminę Izbicko. I właśnie tu się zaczyna właśnie tak zwane e, trenowanie i nauka jeździe w tym peletonie. Plus następne kroki, finiszowanie, zdobywanie kondycji. I właśnie ta sztuka przez lata techniki e, zdobywania i odwagi.
A jeszcze chciałbym tutaj powiedzieć o wydarzeniu, które wczoraj miało miejsce na torze w Szwajcarii wręczem
I to na początku zaczyna być skomplikowana, a później dochodzą i właśnie są z tego zawodnicy wielkiej klasy.
o godzinie dwudziestej Filippo Ganna w Na dochodzenie wielokrotny mistrz świata wczoraj pobił absolutny rekord świata w jeździe godzinnej.
Szkółka kolarska jest to taki program narodowy, program rozwoju kolarstwa. E, zaczyna się to w szkołach podstawowych.
To jest taka konkurencja bardzo niezwykle prestiżowa.
E, summa summarum już właściwie teraz troszeczkę na zmiany tych e, przekształceń szkół z podstawowych, gimnazja, pamiętamy, no to teraz troszeczkę zamieszanie jest, ale mniej więcej to szkoły podstawowe od jeden do ośmiu.
Nie wszyscy podejmują się takiej, takiej próby. I wczoraj pobił rekord świata w jeździe godzinnej, osiągnął pięćdziesiąt sześć kilometrów siedemset dziewięćdziesiąt.
Powiem tak, e, każdy wyścig kolarski, tak powiem bardziej profesjonalnie, jest bardzo ciężki i specyficzny wyścig, bo to nie jest, że przyjedzie pierwszy na metę i wygrywa, tylko e, suma zdobytych punktów, które zdobywa przez cały wyścig.
Został Belg, nikomu wtedy nieznany, Louis Remco Evenepoel. Trudno by odpali w wyścigu o Mistrzostwo Świata po ponad trzydziestokilometrowym surowym rajdzie.
Jazda w dużej grupie niesie za sobą ryzyko karambolu, a przy prędkościach osiągających przez kolarzy szczególnie ważna jest ostrożność. Nad bezpieczeństwem uczestników czuwał zespół ratunkowy.
Zaczynając od tych najmłodszy, najmłodszych uczestników, e, którzy nie mają żadnej wprawy jeszcze e, w jeździe rowerowej, no to oni generalnie przy takiej małej prędkości tak właściwie się mogą tylko potknąć, przewrócić, troszeczkę zedrzeć skórę. Natomiast jak już są ci bardziej profesjonalni, starsi uczestnicy, no to przy takich prędkościach, no to już upadek jest e, dość, e, dość e, może, może przynieść dość poważne skutki, zwłaszcza jeśli, nie daj Boże, upadną gdzieś tam o krawężnik się e, uderzą, no to wtedy wiadomo, że najgorzej jak głową, dlatego też te kaski to, to jest jednak podstawa, nie? Żeby mieli.
No osobiście w sumie obydwie leżałyśmy to już nieraz. Małe zadrapania, duże, no straty w zębach czasami też były, czy na przykład w krwi. Ale no ogólnie no to wiadomo, to jak w każdym innym sporcie.
Gmina Izbicko przez cały okres wakacyjny organizowała wiele sportowych wydarzeń, które integrują oraz popularyzują aktywność wśród mieszkańców.
Zaczynamy zawsze biegiem charytatywnym w czerwcu i zbieramy wtedy pieniążki dla, dla jakiejś osoby niepełnosprawnej z terenu naszej gminy, no nie tylko z naszej gminy, bo teraz zbieraliśmy dla mieszkańca, który był kiedyś naszym mieszkańcem, ale się wyprowadził, dla osoby potrzebującej po prostu. Potem mieliśmy z inicjatywy marszałka taki wyścig rowerem wokół Opolszczyzny. To akurat też od nas grupa się włączyła w to. No teraz mamy wyścig, ale przy tym jest mnóstwo różnych takich drobnych, które są organizowane w szkołach, które są organizowane przez zespoły sportowe. Mamy grupę rowerową w przy szkole w Krośnicy, mamy dwie szkółki taneczne w Krośnicy i w Otmicach. Mamy zawsze zawody sportowo-pożarnicze w Otmicach, gdzie staramy się też tą, tą młodzież uaktywnić. No jest tego mnóstwo, mogłam czegoś zapomnieć, ale musiałabym zapisać.
Kultowy już wyścig kolarski przyciągnął kilkuset uczestników, którzy oprócz udziału w części sportowej spędzili wspólnie dzień na świeżym powietrzu.